Od początku akcji protestacyjnych na Ukrainie w podziemiach cerkwi Przemienienia Pańskiego we Lwowie działa Medyczna Służba Majdanu. Tworzą ją zawodowi lekarze, studenci-medycy, a także wolontariusze. Zbierają potrzebne leki, pakują i wysyłają je do Kijowa. Również udzielają pierwszej pomocy medycznej osobom rannym przywiezionym z Kijowa.
Ми збираємо медикаменти.
Zbieramy leki i pieniądze, które przynoszą mieszkańcy Lwowa. Pieniądze wydajemy na potrzeby służby medycznej Majdanu, czyli na leczenie poszkodowanych, na zakup leków i dla innych potrzeb pacjentów.
Приймаємо людей з Києва.
Przyjmujemy rannych z Majdanu i udzielamy pierwszej pomocy medycznej. Następnie przyjeżdża karetka pogotowia i zabiera ich do lwowskich szpitali. Pracownicy Służby Medycznej Majdanu we Lwowie sporządzają spisy potrzebnych leków, które przez cały czas są aktualizowane. Również wolontariusze informują o punktach krwiodawstwa, gdzie można oddać krew dla rannych w Kijowie.
Mamy listę, gdzie są te leki, no i więc powiadamiamy ludzi i oni nam to przynoszą w wielkiej naprawdę ilości.
Wielką ofiarnością wykazują się mieszkańcy Lwowa i goście miasta, którzy oferują swoją pomoc manifestantom w Kijowie. Przynoszą pieniądze lub kupują medykamenty.
Люди приходять, приносять.
Ludzie przychodzą i przynoszą leki, pieniądze, pomagają tym, czym mogą. To coś niesamowitego. Jest to naprawdę ludzkie wsparcie i pomoc dla Majdanu.